W tym miejscu z naszą kamerą byliśmy w lutym. Wtedy trwały tam jeszcze ostatnie prace remontowe i adaptacyjne. Teraz pomieszczenia szkoły podstawowej nr 3 w Krośnie Odrzańskim są w pełni wyposażone i pełne dzieci. Adaptacja pomieszczeń szkolnych na oddziały przedszkolne zakończyła się sukcesem. Przedszkolaki z przedszkola nr 4 mogą się cieszyć nowymi pomieszczeniami. Pomieszczeniami, w których dzieci będą przygotowywać się do tego, by w przyszłości być gotowymi do pójścia do szkoły. Wszystkie pomieszczenia są nowoczesne i dostosowane do potrzeb najmłodszych. Stwarzają możliwość kreatywnego wykorzystania przestrzeni, co jest kolejnym krokiem w kierunku rozwoju placówki, a przede wszystkim samych dzieci. Adaptacja pomieszczeń szkolnych na oddziały przedszkolne to kolejne 30 miejsc w przedszkolach dla dzieci.